Wielkiego miłosierdzia Twego, według litości wielkiego miłosierdzia Twego, według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać mnóstwo przewinienia mego.
Rozważmy chwilę słowo Pana Boga. Przejście do nowej rzeczywistości. Myślimy się z chwały wszystkich zbawionych, ale to popołudnie przenosi nas już do gorliwej modlitwy za wszystkich naszych wiernych zmarłych, którzy jeszcze oczekują pełni zbawienia. Wzywamy więc na pomoc Matkę Najświętszą, wszystkich świętych i kierujemy do Boga Bożego Miłosierdzia modlitwę za naszych siostry i braci, którzy oczekują na zbawienie. Już Cimała 23 stycznia, Mieczysław Cimała 5 marca, 11 lipca Aniela Kutulek.
Duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu i najlepszy Ojcze, do domu wracam, jak strudzony pielgrzym, a Ty z miłością przyjmij mnie z powrotem. Dziś moją
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, gromadzimy się na tym cmentarzu przy grobach naszych najbliższych i znajomych. Naszą miłością ogarniamy też zmarłych, których groby znajdują się na innych cmentarzach, w dalekich, nieznanych nam miejscach. Wszyscy oni oczekują zmartwychwstania, oczekują też naszej pamięci modlitewnej. Bóg miłosierny daje odkupienie.
Bóg miłosierny daje odkupienie.
Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mego błagania.
Bóg miłosierny daje odkupienie.
Módlmy się za zmarłych biskupów, kapłanów, diakonów, za zmarłych braci i siostry zakonne. Panie Jezu, który na ołtarzu krzyża złożyłeś Ojcu Niebieskiemu najdoskonalszą ofiarę, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, najwyższy i wieczny kapłanie, Ty chciałeś, by Twoja ofiara była przez nas składana przez wszystkie dni, aż ponownie przyjdziesz w chwale. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który dla naszego uświęcenia i zbawienia dałeś zmarłym braciom naszym udział w Twoim świętym kapłaństwie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Panie, wysłuchaj modlitwy naszej.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Boże, który obdarzyłeś naszych braci godnością biskupią lub kapłańską i dałeś im udział w kapłaństwie apostołów, spraw, prosimy, aby zostali na wieki włączeni do ich społeczności. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wieczna niech świeci.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
daj im wieczne spoczywanie. Światłość wieczna niech im świeci, gdzie królują wszyscy święci. Wszyscy święci z Tobą, Panie, aż na wieki wieków. Amen.
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.